Obserwuję ludzi, którzy poszukują cierpienia, więc jakby zgodzę się z jednym z poprzednich pytań i nazwałbym to pewnego rodzaju cierpiętnictwem, takim poszukiwaniem cierpienia, by nie wiem, by się uszlachetnić, by osiągnąć zbawienie, co moim zdaniem jest pokraczną wizją chrześcijaństwa. Gdzie tak naprawdę jest granica pomiędzy tym, by przyjmować cierpienie, ale poszukiwać wyjścia i jakby wyjścia z tego cierpienia, a gdzie jest to, kiedy możemy powiedzieć, że jakby no, stoję w tym cierpieniu, że to jakby mi odpowiada.
Jak się ma do tego mistyka chrześcijańska? Dlatego, że wielu mistyków jakby zadaje sobie samemu cierpienie, szuka tego cierpienia, odnajduje w nim wręcz jakąś rozkosz. O tym mówił święty Jan od Krzyża, święta Teresa Wielka. Jak to właśnie do tego, co kolega mówił o tym takim cierpiętnictwie. Czy to nie jest właśnie, nie pachnie troszkę takim masochizmem, że tak powiem?
Zależy od węchu. Zależy od węchu, tak. Ponieważ wszystko właściwie zależy od tego, jaki ktoś widzi w czymś sens, cel tych swoich działań. Bo właśnie prosił może o uściślenie, co to właściwie znaczy cierpiętnictwo. Jak to właściwie rozumieć? Ponieważ, zobaczmy, jeżeli ja podejmuję post, który jest normalną jakąś praktyką pokutną, post. No w jakimś sensie cierpię, no patrząc na pachnącą golonkę, a dzisiaj podejmuję post, no to ja cierpię. Ale ja to podejmuję właśnie dlatego, żeby jakoś zapanować duchem nad ciałem, żeby coś poświęcić Panu Bogu. No różne. Motywacja się wtedy liczy. I teraz właśnie, gdy chodzi, mówię o ten węch.
Gdzie są te granice?
Dlaczego tu jest ta różna? Właśnie gdzie jest granica? Nie ma granicy odtąd dotąd. Gdy mówimy właśnie o tych, którzy podejmowali bardzo takie, powiedzmy, wyrafinowane formy umartwienia, wręcz nieraz prowadzące do samookaleczenia. Jak na przykład ktoś tam, Świerat, na przykład jak mamy w podaniach, nosił pas jakiś metalowy wokół bioder, którego nigdy nie zdejmował, mu się wrósł wręcz w ciało. Teraz o co chodzi? Przez pierwsze mniej więcej 1000 lat chrześcijaństwo było nierozłącznie związane z pewną wizją platońską. A u Platona co było? Duch uwięziony w ciele. Człowiek jest duchem uwięzionym w ciele. Tego nie ma w Ewangelii, to jest u Platona. I teraz, jeżeli ta wizja człowieka była dominującą, no to człowiek, który chciał jakoś najbardziej tutaj zbliżyć się do Pana Boga, dążył do tego, żeby się wyzwalać z ciała. W związku z tym tak bardzo radykalne były również te formy postów, umartwień i tak dalej.
Jeżeli teraz patrzymy na ciało, jak na dar Boży, o który trzeba też dbać, inne mamy do tego podejście, właśnie inny ten węch. W związku z tym takie formy umartwienia, które by zagrażały mojemu zdrowiu, no powiemy, że to jednak może przekraczamy pewną granicę. W tamtym spojrzeniu nie uważano, że przekraczamy granicę. Właśnie kwestia jest owej intencji.
Cierpienie. Chciałbym jeszcze dodać do tego, co ksiądz mówił. Cierpienie można ofiarować także za kogoś, komuś, dla kogoś. Można się modlić za. Przykład. Umarł Breżniew, Andropow, Stalin, nie wiem kto, dawno to było. No, trudno powiedzieć, żeby lud się specjalnie smucił z tego tytułu. Natomiast mój brat rzucił się na kolana, złożył ręce i płakał, składając ręce do modlitwy i mówił: boli Pan, boli Pan, amen Bozia, amen, i się modlił za niego. Ten człowiek, który umarł, no teoretycznie, no, powiedzmy sobie, no wiadomo, że cierpiał przed śmiercią. Mój brat, który jest niepełnosprawny i wielu rzeczy nie może, z części zdaje sobie sprawę, że nie może, bo tu się pojawia cierpienie innego typu, on się modlił, on modlił się za i być może ten Breżniew, Andropow czy któryś inny komunistyczny władca, być może ta jedna modlitwa go uratowała. Patrzmy także od tej strony. Cierpienie może być wielkim darem, który jesteśmy w stanie ofiarować komuś. Matka znosi cierpienie, niewygody, niewyspania, wstawania po nocach do wrzeszczącego dzieciaka. Ojciec może i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To też ma sens.